Dzisiaj zaczniemy sobie przeepicką walkę pomiędzy siłami zła a dobra, taką bardziej połączoną. A konkretnie będzie to walka między korpusem zielonych a żółtych latarni. Oglądajcie. Dzień dobry albo do widzenia. Zależy, kiedy oglądacie. No to lecimy, przemierzamy to jakże przepiękne miasto. Bardzo lubię tą część w ogóle, gdzie tutaj tyle takich billboardów jest. Tak jakoś fajnie wygląda i w tym miejscu jest naprawdę fajne oświetlenie. No i dobra, nie przedłużajmy. No i dobra, jestem na miejscu. Ojku, atakuje mnie cały czas. Yy, wiecie, ten, ten kawałek będzie trwał bardzo długo, to po prostu go pominę. No dobra, wreszcie się udało. Teraz w dół. Ej no. To, słuchajcie, tutaj goście psują nam zabawę. I ten. I jakby w, w dniu nagrywania tej gry byłem tak niesamowicie wkurzony, że myślałem sobie, że tutaj dam y, tekst typu ale, ale już mi trochę jakby przeszło, bo, bo... A zresztą zobaczycie co. A więc y, tymczasem spróbujmy zdobyć to, co się da. Czyli konkretnie y, no, no ta, ta druga misja. Właściwie z tych, co się teraz wyświetlają, to trzecia. Czy jeszcze inna. Po prostu.
Ostatnio widziałem taki niezły stand-up, wam powiem. I takie dwa <laughs> teksty o, o lekach.
Wstałeś rano i czujesz się idealnie? Weź APAP, nic mi nie jest.
A drugi <laughs> natomiast trochę słabszy, ale, ale też jakoś ujdzie.
Masz kolana? To weź kolanozol, bo umrzesz na raka. Jutro o trzynastej.
Tak też... No. Dobra, to jeszcze uratuję tego drugiego. I znaczy się ten. Dam mu mniej strachu. Jak to odwagi. Dam mu odwagi. I ten. I, i resztę praktycznie spró- spróbuję nagrać na kolejny dzień. Bo ten, bo jakby to nie ma sensu. Może oni w końcu znikną stąd, bo ile to można psuć człowiekowi grę. Dobra, teraz ta część jest już nagrana dnia kolejnego, ale niestety jak widać nadal są tutaj bohaterowie i psują, psuć będą nam niestety grę. Co za straszny exploit, powinni to usunąć. Dobra, ale mam jeszcze jeden pomysł. Przele, przele, przeteleportuję się do yy, tego Hall of Doom. Zapomniałem jak to ma. A, zapomniałem jak to ma po polsku. I tutaj po środku jest taki niby P V P, ale praktycznie to w sumie nigdzie nie ma innych y, graczy, co może mi naprawdę pomóc. No i sukces, jak widzicie, moi drodzy. Udało się. Nikogo tu nie ma, nikogo też swoją drogą nie spotkałem yy, po drodze, co by on mógł mnie zaatakować. Więc spoko.
Okej, i ta część już tutaj jest zrobiona. To jest za bardzo w sumie nie, nie mam weny. Nie komentowałem tego. No cóż, po prostu ich obronić, tak. O, investigation oczywiście najważniejszy. Szybko. Okej. Manhunter. Ciekawe, że on jest akurat tutaj po stronie żółtych latarni. Jakie to ma przełożenie w komiksach? Pewnie żadne, <laughs> oczywiście, bo gra to jest uznawana nawet za odrębne uniwersum. A tak jakby ktoś nie wiedział, to y, Manhunter y, to są... to oni są pierwowzorem zielonych latarni. Y, ci strażnicy y, zielonej energii na początek właśnie stworzyli łowców, żeby ten, żeby zniszczyły zło we wszechświecie. No ale stały się po prostu bezuczuciowe, a jednocześnie świadome i po prostu chciały wybić wszystkich, którzy odczuwają jakiekolwiek emocje, nie tylko y, złość i, inne, i, i tego, tego typu. Później ci wybili cały sektor sześćset sześćdziesiąty szósty, to nie jest przypadek, y, i tam narodziła się moc czerwonej baterii, y, będąca spektrum złości, wściekłości. No i ostatni zabity. A to ta Exobite Cache to po prostu z okazji zdobycia dwudziestego piątego poziomu. Tym się zajmiemy w następnym odcinku. Tymczasem pozostaje nam jeszcze ostatnia lokalizacja.
A znacznik sobie wyłączyć trzeba. No i dobra, co my tutaj mamy? Rozwalanie tych, jeszcze wykrzyknik, specjalna misja. No trochę mylące, bo w tych zielonych po prostu są zamknięte żółte pierścienie i na odwrót. Okej, już trzeci. A, jeszcze trzeba tych gości zabrać. Dobra, i to jakby, jakby wszystko z tej części, że tak powiem. Wiecie co, że to jest taki, będzie dłuższy, chociaż nie, w sumie jak teraz y, ma być to takie połączone, to nie będzie dłuższy, y, ale jak to ma być taki naprawdę specjalny odcinek, to, to jest taki wyjątek, że, że jednak ten odcinek w sumie by się pojawił wtedy y, w środę, bo też za bardzo nie mam czasu, żeby go wyrenderować na sobotę. Ale, ale dobra, jeszcze, jeszcze się zobaczy. Dobra, jeszcze, jeszcze dwa. Dwa pierścienie i dwie pierścienie do uwolnienia i cztery do złapania. Okej, jakby to y, zrobione, no to w sumie zostało nam jeszcze pokonać ich aż tylu, to będzie trochę w sumie za długo, tak też więc to, to też można pominąć. I widzimy się dalej gdzieś.
Okej, a to dalej gdzieś to oczywiście wejście do środka. Czyli według mnie najlepsza część z tego wszystkiego. I ten. Nie będę owijał w bawełnę, bo za pierwszym razem mi się nie udało. Yy, tak też będzie. Nie będę, nie będę tego pokazywał, bo, bo to też nie potrzeba. I ten. I też nie chcę, żeby to. Nie chcę, aby to długo trwało, nie chcę mnie się długo montować, no i, no i takie tam po prostu. Tutaj taki wielki Alpha Lantern. Jego trzeba pokonać. Niestety on mnie pokonał. Trzeba było po prostu użyć więcej tej Sodercoli, która odnawia życie. A ten wykrzyknik był po to, żeby właśnie o to rozwalić tą tarczę i, i potem no. No i potem tego e, Honor Guarda zabić. Dobra, heal. Uda się go pokonać? Dawaj. Wierzę w swoją postać. Okej. Postać, która nazywa się Albert Hoffman. To jeszcze jakiś konstrukt se jest. No. Ech. Jeszcze musiał odlecieć. No i w ostatniej chwili oczywiście musiał mnie walnąć. No najlepiej. O dobra, już są wszyscy pokonani. Jeszcze tylko tego. Taki chroniła, my, my im tak i tak nic nie robimy. Więc po co to było? John Stewart, moja ulubiona zielona latarnia.
Jest też yy, ten w drugim sezonie pojawi się ta lokacja, ponieważ też ma swoje zas- zastosowanie w tym, jak ma wyglądać drugi sezon D C Universe Online w moim wykonaniu. I wygląda to znacznie inaczej. Znaczy się, lokacja ta sama, no, oczywiście, ale jej przejście jest inne. Czy tam przechodzenie.
I see through your protests. You fear Sinestro's power. You fear what's right. But you cannot stop the Sinestro Corps, and you will pay for this attempt to limit our power.
You're crazy if you think the ring malfunctions have anything to do with us, Sinestro. But then, reason was never your strong point. You want to fight, you got one.
Okej. Jeszcze trzeba się pozbyć tych innych latarni. Okej. I teraz jeszcze tylko pozostał nam sam John Stewart. Hm, zatrzymały się dziwne. Okej. I nic mi w sumie nie robią. Co jest? Ale tego. John Stewart teraz ma jakiegoś armora. Ta. Nic mu to nie robi. Moje ataki w sensie.
Oh, I sense fear of me.
It doesn't take a power ring to see that you're the one who's afraid, Sinestro.
No dobra. Shields down, to trzeba go bić. Jak najszybciej. Jak najmocniej.
Beware my power.
Mm. Dobra, czyli jeszcze jedna runda. Ojejku. Czy to coś w ogóle da się uniknąć? Dobra, już mamy wszystko.
Ring powering down, Sinestro? Or maybe your will to inspire fear.
To też nie jest beczka lecząca.
If you are so sure of your
O, to jest beczka lecząca. No.
I will ring your...
I jeszcze trochę i zwycięstwo.
I see inspiring great fear. Intriguing. I will certainly remember your face, for I may have a mission here on this planet Earth that would suit you well. We will speak again when the time is right.
Ah, you're just lucky our rings are as messed up as yours, Sinestro. You'll never bring down the Green Lantern Corps.